Że wręgi popękane. Nie chciałem po prostu zwracać. Pokleiłem, kupiłem klej dwuskładnikowy, pokleiłem te no pszczółki kochane, wejdźcie, wejdźcie, bo was po, po, pozgniatam, a nie chciałbym, bo to szkoda. Naprawdę nie podchodź, nie podchodź, kochana, nie podchodź. Dobra. Mm. I sobie dałem spokój, znalazłem inną firmę, która robi, ale styrodur siedemset, niby, nie wiem, no różne opinie na ten temat są, ale mówię, pójdę, sprawdzę, zobaczę. No na razie nie zgryzają, nic się nie dzieje. Jest nakrop, jest nakrop. Nie widzę, nie widzę jajeczek, nie widzę czerwiu. Trzecia ramka, powiedzmy delikatnie z nakropem. Coś wczoraj, wczoraj naprawdę mega chodziły po tym deszczu. O, o, coś dziewczyny się zgasło mi. No wam mówię, że zgasło mi w podkurzaczu. O, czerw zasklepiony. Czerw zasklepiony. Mm, tutaj też jest czerw zasklepiony. Świeży. Larwy widzę jeszcze są. Larwy. No i w przyszłym roku planuję wymienić pszczółki, nie wiem, no na krainkę. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, czy to yy, wy, u, uda się, jak to wypali. No bo mówię, nie wiem, no albo po prostu nie ma takich pożytków na tego buckfasta dla, dla niego tutaj u mnie, na moim terenie, że to... O, widzicie, z czerwieniem. Czerw tak wygląda u mnie. Ramki z czerwiem w jednym ulu, w drugim ulu. Trzy pierwsze ramki z nakropem, z miodem. Świeży nakrop, jakoś taki widzę, że... Hmm.
Dawno nie zaglądałem, tu chyba, chyba z tydzień temu. Pszt, kochana, wejdźcie. Te są, widzę, że bardziej ruchliwe. To jest kolejna ramka z czerwiem, larwy. Nie wiem, czy coś widać. Słabo widać, kurczę. Coś mam źle chyba ustawiony. Ramki z czerwiem. Kolejna ramka. Mówię, o, jest mateczka. Jest mateczka, tylko nie wiem, czy ją uchwycę. O, tu coś mi... Coś widzę, że... Gdzie jest matka? Tu gdzieś jest mateczka. O, jest mateczka w rogu. O, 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 ucieka, ucieka. Mam źle ustawiony, jest mateczka. Zaczerwione wszystko jest. Jest zaczerwione. Ale tu jest, nie wiem, takie jakieś dziwne, to na mateczniki nie wygląda. Może i mateczniki. Dwa mateczniki, trzy. Coś pobudowały. Dobra. Dobra, to by było tyle chyba z przeglądu moich rodzin. Chociaż jeszcze może wyjmę. Dość długi to film będzie na początek. O, kolejna ramka z czerwiem, czyli to jest raz, dwa, trzy, chyba czwarta. Czwarta ramka. Tak właśnie, tak wygląda u mnie czerwienie. Czerwienie ma.
Tak czerwi. Nie wiem, czy coś widać w tym. Czy coś widać. Tak czerwi. Kolejna matka. Tu widzę, na drucie sobie coś odpuściła. Cała ramki, same ramki są w czerwiu. No i u mnie tak to wygląda, że nadstawki są puste. Dobra, to pozdrawiam wszystkich. Jeżeli się kanał podobał, piszcie komentarze. Film, przepraszam, jeżeli film się podobał, piszcie komentarze. Widzę, że te pszczółki coś się denerwują. To by było, to by było tyle. Zapraszam do komentarzy, do subskrybowania. Pozdrawiam.